Przedstawiamy Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, projekt, który dopiero od niespełna roku jest w fazie tworzenia. Materiał, który oglądacie, powstał wyłącznie z myślą o znalezieniu aktorów głosowych do głównych postaci. Co ciekawe, twórca gry opublikował tę zapowiedź na Reddicie, właśnie po to, by znaleźć odpowiednie osoby do podłożenia głosów. Z tej samej publikacji udało się również nawiązać współpracę z główną scenarzystką, która wcześniej nie miała żadnego doświadczenia w branży gier. Wcześniej pracowała jako inwestorka w prywatnym funduszu kapitałowym. Kompozytor odpowiedzialny za ścieżkę dźwiękową również debiutował w tej roli, został odkryty przez reżysera gry na SoundCloudzie. A mimo to niewielki zespół, który liczebnie ustępuje nawet działowi mikropłatności Call of Duty, zdołał stworzyć jedno z najbardziej oszałamiających wizualnie i poruszających R P G ostatnich lat. Jak to możliwe? Historia Expedition trzydzieści trzy rozpoczęła się pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego, choć pierwsze pomysły narodziły się aż cztery lata wcześniej. Guillaume Brash, założyciel studia Sandbox Interactive i jednocześnie reżyser Expedition trzydzieści trzy, przez około cztery lata pracował w Ubisoft. Między rokiem dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące dziewiętnastym uczestniczył w tworzeniu takich tytułów jak The Division dwa oraz Ghost Recon Breakpoint. Po ukończeniu pracy nad tymi projektami powierzono mu rolę lidera narracji w serii gier Might and Magic, marce, o której podobnie jak wielu z Was nigdy wcześniej nie słyszałem. Okazuje się jednak, że chodziło o mobilną wersję tej serii, rozwijaną przez oddział Ubisoftu w Szanghaju. Brash odpowiadał tam za warstwę fabularną. Jak można się domyślić, praca przy grze mobilnej, nastawionej głównie na generowanie zysków, szybko go znużyła. Miał poczucie, że to, co robi, nie niesie za sobą żadnej większej wartości. W tym czasie zaczął też rozważać stworzenie czegoś znacznie bardziej ambitnego, czegoś, co nie miałoby szans powstać w ramach korporacyjnych struktur Ubisoftu. W końcu podjął decyzję o odejściu z firmy, by skupić się na własnej wizji. Dołączył do niego Tom Germ, który podzielał jego marzenia. Również porzucił pracę w Ubisoft, by razem z Brashem rozpocząć zupełnie nowy rozdział. Guillaume zajął się tworzeniem scenariusza, a Tom, który dobrze znał silnik Unreal Engine, pomógł w stawianiu pierwszych kroków na platformie Unreal Engine cztery. Początkowo gra, która miała nosić nazwę Clair Obscur, miała skupiać się na motywie czasu. Gdy więc przyszedł moment zapisania pierwszej wersji projektu na komputerze, potrzebna była tymczasowa nazwa pliku. Skoro fabuła miała dotyczyć czasu, padł pomysł klepsydra. Piasek w klepsydrze przesypuje się, zatem roboczo nazwano projekt Sandfall. Tak też zostało. Wewnętrznie gra nosiła tę nazwę przez długi czas. Dziś Guillaume pełni funkcję dyrektora generalnego i współzałożyciela studia, a Tom współzałożyciela i dyrektora Deluge Technologii. Razem od zera i bez wsparcia wielkich korporacji rozpoczęli własną ekspedycję, by stworzyć zupełnie nowy świat.
Po założeniu studia nadszedł czas, by przejść od marzeń do realnych działań i zacząć pracować nad właściwą grą. Głomowi szczególnie zależało na silnym aspekcie fabularnym, dlatego zaczął aktywnie szukać osób, które byłyby gotowe zaangażować się w ten pasjonujący, choć jeszcze nieformalny projekt. W tym celu opublikował ogłoszenie na subreddicie R Record This for Free, gdzie szukał aktorów głosowych do głównych ról, w tym także do postaci Mel. Jedną z osób, które zgłosiły się na to ogłoszenie, była Jennifer Schwedberg-Yen. Zdobyła jedną z głównych ról aktorskich, ale szybko okazało się, że jej prawdziwym talentem jest pisanie. Wkrótce została główną scenarzystką gry. Pomimo że zespół zaczął się rozrastać, Jennifer i współzałożyciele przyznawali, że każdy z nich pełnił wiele różnych funkcji. Jennifer pracowała nie tylko nad fabułą, ale angażowała się również w projektowanie rozgrywki, estetykę oraz inne aspekty produkcji. W międzyczasie zespół kontynuował pracę nad prototypem, a równolegle rozpoczęto poszukiwania kompozytora. Choć mogłoby się wydawać, że rozpoczną współpracę z gwiazdami pokroju Hansa Zimmera, Johnny'ego Psana czy Daniego Elfmana, prawda była zupełnie inna. Zaczęto szukać talentów tam, gdzie mało kto by się spodziewał, na SoundCloudzie. To właśnie tam odnaleziono Lauriana Testarta, który choć nigdy wcześniej nie komponował muzyki do gry wideo, zrobił na założycielach ogromne wrażenie swoimi wcześniejszymi pracami zamieszczonymi online. I nie, to nie żart. Osoba odpowiedzialna za jedną z najlepszych ścieżek dźwiękowych, jakie kiedykolwiek usłyszałem w grach, nigdy wcześniej nie pracowała przy grze, a właściwie nie był to nawet SoundCloud. Historia jest jeszcze bardziej zaskakująca. Pewnej nocy reżyser odwiedził niszowe forum poświęcone grom, na którym udzielało się zaledwie kilka osób. Tam opublikował ogłoszenie, w którym zapytał, czy ktoś chciałby dołączyć do zespołu jako kompozytor. Dosłownie godzinę później Laurian Testart, który również po raz pierwszy trafił na to forum, natknął się na post. Przypadek, a może przeznaczenie? Na tym jednak nie zakończono rozbudowy zespołu. W trakcie kolejnych poszukiwań przez fora internetowe udało się znaleźć także dyrektora artystycznego studia, Nicolasa Maxena Francoma, który szybko dołączył do projektu. W ten sposób uformował się główny zespół produkcyjny, liczący sześć osób. Od samego początku wszyscy byli zgodni co do jednej rzeczy. Chcieli stworzyć nową, świeżą wizję klasycznego japońskiego R P G. Rok dwa tysiące dwudziesty poświęcili głównie na budowę zaplecza studia, a dopiero pod jego koniec ruszyły intensywne prace nad właściwą grą. Wspólna pasja i jasno określony cel sprawiły, że zespół ruszył naprzód z determinacją, by stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku studio Sandfall przeniosło się do nowej, większej siedziby, a zespół pracujący nad grą Expedition trzydzieści trzy zaczął się powiększać. Początkowa grupa sześciu osób rozrosła się do ponad piętnastu członków, wśród których dominowali początkujący programiści bez wcześniejszego doświadczenia w branży gier.
Mimo to ich entuzjazm i zaangażowanie dorównywały tym, którzy byli z projektem od samego początku. Projekt, który na początku był jedynie oddolną inicjatywą pasjonatów, zaczął z czasem przybierać coraz bardziej profesjonalny kształt. W połowie roku zespół kończył pracę nad nową wersją demonstracyjną gry, niewielką, ale dopracowaną prezentacją, która miała przyciągnąć uwagę potencjalnych inwestorów. W pierwotnej wersji Expedition trzydzieści trzy dominowały klimaty wiktoriańskie, jednak wykorzystane w niej były głównie gotowe zasoby z Unreal Engine, użyte na potrzeby szybkiego stworzenia pierwszego prototypu. Gdy do zespołu dołączył nowy dyrektor artystyczny, kierunek wizualny gry uległ zmianie. Nowe demo miało stanowić nie tylko pokaz możliwości zespołu, ale też ewentualną podstawę pod kampanię crowdfundingową na platformie takiej jak Kickstarter. Zaledwie kilka miesięcy po powstaniu studia zespół zaczął prezentować swoją pracę różnym wydawcom. Mimo że gra wciąż była na wczesnym etapie produkcji, jej prezentacja robiła duże wrażenie, zwłaszcza biorąc pod uwagę ograniczone zasoby i skromną liczbę osób pracujących nad projektem. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku twórcy spotkali się z nowym wydawcą, Kepler Interactive. Dla tych, którzy nie znają tej firmy, Kepler to niezależny wydawca gier założony we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jego współwłaścicielami są niezależni deweloperzy, a głównym celem działalności Keplera jest wspieranie mniejszych projektów, jak na przykład Sifu, przy jednoczesnym zapewnieniu zespołom pełnej swobody twórczej. Od pierwszych rozmów współpraca między Sandfall a Keplerem układała się znakomicie, co szybko doprowadziło do podpisania umowy o wspólnej realizacji Expedition trzydzieści trzy. Dzięki wsparciu finansowemu nowego partnera studio mogło przenieść pracę z Unreal Engine cztery na nowocześniejszą wersję Unreal Engine pięć. Kepler pomógł również w nawiązaniu kontaktu z bardziej rozpoznawalnymi aktorami głosowymi, którzy zaczęli dołączać do projektu. Wraz ze wzrostem wsparcia zwiększyła się też liczba osób zaangażowanych w pracę. Zespół rozrósł się do dwudziestu dwóch deweloperów. Oficjalne ogłoszenie o współpracy Sandfall i Kepler Interactive miało miejsce w marcu dwa tysiące trzeciego roku. W tym samym czasie pojawiła się jeszcze jedna dobra wiadomość. Microsoft ogłosił, że Expedition trzydzieści trzy zostanie udostępnione jako tytuł premierowy w ramach usługi Xbox Game Pass. W tym momencie projekt Expedition trzydzieści trzy miał już zapewnione finansowanie. Rozgłos dzięki współpracy z Game Pass, udaną migrację na silnik Unreal Engine pięć oraz znacząco powiększony zespół deweloperski. Wszystko to wydarzyło się w ciągu zaledwie roku lub dwóch, a jednocześnie trwały intensywne prace nad samą grą. Dzięki napływowi środków udało się nie tylko rozbudować przestrzeń biurową, ale również stworzyć pełnoprawne studio do nagrań z wykorzystaniem technologii Motion Capture. Co więcej, Kepler Interactive odegrał kluczową rolę w pozyskaniu znakomitych aktorów głosowych Do głównych ról w grze. Obsada była naprawdę imponująca. W postać Gustawa wcielił się sam Charlie Cox, znany szerszej publiczności jako Daredevil. Mel zagrała Jennifer English. Fani z pewnością rozpoznają ją z roli Shadowheart w Baldur's Gate trzy. Z kolei Verso przemówił głosem Bena Stara, który wcześniej wystąpił w Final Fantasy szesnaście. W projekcie udział wziął także Andy Serkis. Tak, ten Andy Serkis. A to dopiero początek listy. Do projektu dołączyło jeszcze wielu utalentowanych aktorów z branży. Z czasem gra zaczęła wykraczać poza ramy zwykłego tytułu R P G. Stała się nie tylko dopracowaną rozgrywką, ale również wyjątkowym doświadczeniem narracyjnym, które śmiało można porównywać z najlepszymi produkcjami filmowymi. Ciekawostką jest również to, że Kepler Interactive zabezpieczył prawa do realizacji filmu aktorskiego osadzonego w uniwersum Expedition trzydzieści trzy. Choć na tym etapie trudno przewidzieć, jak zostanie przyjęty, sama zapowiedź budzi duże zainteresowanie. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zespół Sandfall Interactive rozpoczął pracę nad pierwszym oficjalnym zwiastunem gry. Dzięki partnerstwu z Microsoftem i premierze gry dostępnej od dnia debiutu w usłudze Game Pass, Expedition trzydzieści trzy otrzymało miejsce podczas Xbox Game Showcase w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. To właśnie tam postanowiono po raz pierwszy zaprezentować światu ten projekt, który zrodził się z pasji, a urósł do rangi prawdziwego dzieła sztuki. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku studio Sandfall Interactive oficjalnie zaprezentowało światu swoją grę. Już od pierwszych chwil odbiorcy byli zachwyceni uniwersum, które przed nimi odkryto. Zwykle gdy słyszy się o projekcie, nad którym prace trwają sześć lat, pierwsze skojarzenia to chaos produkcyjny lub przesadna liczba osób próbujących narzucić własną wizję. Tymczasem w przypadku Expedition trzydzieści trzy i Sandfall Interactive tak długi okres pracy okazał się wręcz imponujący. Choć może brzmieć to zaskakująco, wystarczy spojrzeć na to, co udało się osiągnąć w trakcie tych sześciu lat, by zrozumieć, że ten czas był dobrze wykorzystany. Pierwsze dwa lata poświęcono na eksperymenty i naukę obsługi silnika Unreal Engine. Niewielki zespół skupił się wtedy na stworzeniu wstępnego prototypu gry, który wizualnie nawiązywał do epoki wiktoriańskiej i opierał się głównie na darmowych zasobach dostępnych w sklepie Unreal Marketplace. W kolejnych dwóch latach studio zaczęło się rozwijać. Do zespołu dołączali nowi, bardziej doświadczeni specjaliści, w tym dyrektorzy kreatywni i techniczni. To właśnie wtedy rozpoczął się proces poszukiwania wydawcy, który pomógłby wynieść projekt na wyższy poziom i trafić do szerszej publiczności. Ostatnie dwa lata poświęcono na dopracowywanie koncepcji, rozbudowę gry i stworzenie spójnej, jednoznacznej wizji, wspólnej dla wszystkich członków zespołu. Co ciekawe, w tym samym czasie rozwijał się również sam wydawca, Kepler Interactive. Jak powiedział prezes Sandfall, współpraca z mniejszym wydawcą potrafi przynieść ogromne efekty.
Obie firmy składały się z kilkunastoosobowych zespołów, co ułatwiało bezpośredni kontakt i szybkie podejmowanie decyzji. To, co wyróżniało tę współpracę, to całkowita swoboda twórcza i brak nacisków z zewnątrz. Żadnych pośredników, żadnych decyzji podyktowanych chęcią maksymalizacji zysków kosztem jakości. Tylko wspólne dążenie do stworzenia możliwie najlepszej gry. Już dwa miesiące po premierze zwiastuna światło dzienne ujrzał sześciominutowy materiał prezentujący rozgrywkę. Pokaz ten był dowodem ogromu pracy włożonej w produkcję. Gameplay był już niemal identyczny z tym, co gracze otrzymali ostatecznie. Oznaczało to, że pozostałe zadania ograniczały się do poprawek błędów oraz dopracowania interfejsu użytkownika. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zespół Sandfall Interactive oficjalnie zakończył główne prace nad grą. Był to moment, w którym mogli wreszcie odetchnąć i cieszyć się owocami swojej sześcioletniej pracy. Twórcy Expedition trzydzieści trzy wiedzieli, że premiera ich gry nastąpi w kolejnym roku i z niecierpliwością czekali, aż gracze w końcu będą mogli zanurzyć się w świecie, nad którym pracowali przez tyle lat. Gdy tytuł wreszcie trafił na rynek, nikt nie był zaskoczony. Od razu stało się jasne, że odnieśli ogromny sukces. Gra zdobyła nie tylko uznanie krytyków, ale również została entuzjastycznie przyjęta przez społeczność graczy. Zaledwie dwanaście dni po premierze Expedition trzydzieści trzy sprzedało się w ponad dwóch milionach egzemplarzy, a to wynik osiągnięty bez uwzględniania liczby graczy korzystających z Xbox Game Pass, co pozwala sądzić, że rzeczywista liczba osób, które zetknęły się z tytułem, jest jeszcze większa. Gra utrzymuje się także w czołówce najpopularniejszych produkcji na platformie Steam, regularnie zajmując miejsce w pierwszej dziesiątce. Historia powstawania tego tytułu to prawdziwy fenomen. Stosunkowo mały zespół stworzył dzieło, które wzbudziło zachwyt i szacunek w całej branży. To osiągnięcie zasługuje na uznanie. Ale nie tylko gracze czy recenzenci docenili tę produkcję. Głos w tej sprawie zabrał również sam założyciel Larian Studios, odpowiedzialnych za Baldur's Gate trzy, który przewidział sukces Expedition trzydzieści trzy. Podczas jednej z gal powiedział żartobliwie: Okazuje się, że nie tylko wiem, kto wygra dziś wieczorem, ale również znam już zwycięzcę przyszłego roku, a nawet kolejnych lat. Jak to możliwe? Otóż pewna wyrocznia powiedziała mi, że gra roku dwa tysiące dwudziestego piątego zostanie stworzona przez studio, które odnalazło tajemniczy przepis na sukces. Według tej wyroczni przepis ten jest absurdalnie prosty, a mimo to ciągle gdzieś ginie w świecie wielkiego przemysłu. Studio stworzyło grę, którą samo chciało grać. Zrobiło to, bo nikt wcześniej czegoś takiego nie stworzył. Nie z myślą o rynku, nie po to, by zbudować markę, nie po to, by osiągnąć określony cel sprzedażowy. Co więcej, kierownictwo zabroniło wpychać do gry elementów nastawionych jedynie na generowanie zysków, które nie miały żadnego uzasadnienia w samej rozgrywce.
Zrozumieli coś ważnego. Jeśli najpierw zadba się o grę i zespół, pieniądze przyjdą same. Napędzał ich idealizm i czysta radość tworzenia. Chcieli, by gracze dobrze się bawili. Wiedzieli, że jeśli sami jako twórcy nie będą czerpać z pracy przyjemności, nikt nie będzie miał frajdy z końcowego produktu. Rozumieli też wartość szacunku, zarówno wobec graczy, jak i członków zespołu. Wiedzieli, że jeśli będą traktować ludzi dobrze, ci odwzajemnią się lojalnością nawet wtedy, gdy coś pójdzie nie po ich myśli, ale przede wszystkim kochali gry i właśnie z tej miłości narodziło się coś wyjątkowego. To naprawdę takie proste, podsumowała wyrocznia.
Et c'était formidable.